Elo, elo, z tej strony Magia Gram. Przyszliśmy tutaj robić No Speed Challenge. Teraz miałem szybkiego misklika, już nie nagrywałem, więc robimy teraz No Speed Challenge. W tym challenge polega na to, że nie mogę po prostu sprintować. Będzie to bardzo upiorny challenge. Poprzednią rozgrywkę jako Hubert Moszka zapomniałem nagrać, ale teraz już macie. O kurde, <laughs> nie ma. Bo w poprzedniej gierce też widzowie znalazłem pistolet jako Sciences. No, dobra, weźmiemy amunicję. Idziemy.
Attention all personnel. The light containment zone decontamination process will occur in T-minus 15 minutes.
I tak, pod koniec odcinka będą moje nominacje, które nominuję. Mam nadzieję, że jedna osoba, którą podmienię, to zobaczy, ze względu na to bardzo mało szansa, ale to też było.
All biological substances must be removed in order to avoid destruction.
Jest to mój ulubiony youtuber, <laughs> jeśli chodzi o SLA. A więc pod koniec wszystko powiem. Jak że nie mogę sprintować, to muszę wyrzucić tak o karty. Dobra. To będzie też bardzo, bardzo... A, i zasady No Speed Challenge polegają na tym, film nie może być cięty, musi być całkowicie pełen. Jeśli zginiesz, możesz po prostu wyciąć, bo to wiadomo, że umarłeś, wiadomo, co się stało, więc no, nie może być film cięty i nie możesz szybko biegać. Musisz uciec, nieważne jak, tylko żebyś uciekł. Do klas, które grałem w tym challenge, zalicza się klasa D i naukowiec. Bo tymi klasami da się uciec. Więc no. Ja jadę tu. I ktoś tu był. Jesteśmy w heavy, wszystkie SCP-ki prawdopodobnie są w lifcie. Ja idę. Zobaczmy, bo może tu być przydatny kola. Ej, to ja... Ale kola działa chyba tylko w efekcie biegania, nie?
Byku, robię... Daj mi. Ja robię speed... No speed challenge, byku, daj mi. Chodź. Chodźcie, mam kartę, żeby to otworzyć. Tak! Zrobię no speed challenge! Za pierwszym razem!
Ej, mi się coś zepsuło.
Ale łatwo!
Ej, mi się coś zepsuło. Teraz jako naukowiec, normalnie w tam, wiesz, u klasy D w strefie.
Dobra, chodźmy.
Wcisnąłem kartę zawsze.
Gdzie? Powiedzcie, że tu jest checkpoint. Kurna.
To jest normalne, mi coś zbagowało.
Nie wiem.
Jako naukowiec mam... Ja jako naukowiec się teraz rozpiłem.
Gdzie jest? Kurna, gdzie jest walony gate? Jak chcę zrobić ten no speed challenge, tak? Dajcie mi tego gate'a. Kurna, dajcie mi gate'a. Tak! Tak, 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 tak! Zrobię no speed challenge za pierwszym razem!
Powiedz mi, mi się coś zbagowało, że jako naukowiec się zrespiłem w
Plugin.
A, bo ja się jako naukowiec nie teleportuję XD.
Dobra.
<laughs>
Wiesz czemu nie biegam? No speed challenge, dobra. A teraz używam coli, żeby szybko dobiec. Dobra, już wywalone w to. Jest. Uda się.
Masz piątkę?
Uda się. Uda się za pierwszym razem. Powiedz, że to się nagrało.
Taki faktycznie.
Tak! Udało się! To się nagrało! Nagrało się! Tak!
Mi się plugin zbagował i mnie teleportował.
Uuu! Ej, masz tu kartę zarządcy dowódcy, administratora placówki. Ja mam o piątkę. Dobra.
Ej, mi się coś zbagowało i to potężnie. <laughs>
Nie wiem, dobra, poczekaj, bo ja ogólnie teraz nagrywam i muszę powiedzieć, kogo nominuję.
Mówię ci, respię.
Dobra, udało się. To tak, do challenge'u nominuję Plackomaniaka. Zobaczymy, jak tobie pójdzie No Speed Challenge. I nominuję Jakubaukę, jeśli to w ogóle zobaczy. Miło by mi było, gdyby skomentował mój film, ale wątpię. Więc te dwie nominacje lecą do Plackomaniaka i do Jakubaukę. I teraz zrobimy sobie resztę rundy, żeby odcy nie był za krótki. I co? I my gramy dalej. I no. Ale udało się, zrobiłem No Speed Challenge! Tak!
Ale ja uciekłem tylko dlatego, że mi się plugin zbagował. <laughs>
Nie, znaczy plugin tak działa z zarządcą dowódcy placówki, raz pisze na górze.
A.
Niedźwiadek, udało się!
Ja się respię.
Mam to! No Speed Challenge zaliczony!
A nagrywasz jeszcze?
Tak, nagrywam! Będę nagrywał do końca gierki. Do końca tej rundy już.
Chodźcie do placówki.
Dobra, nie zniszczę tobie odcinka.
Nominowałem Plackomaniaka i Jakubaukę. Zobaczymy, czy zobaczy. Fajnie było, gdyby Jakubaukę zobaczył, ale wątpię. Ale przynajmniej warto spróbować. Nie wiem, może marzenie się spełni. Dobra, robimy bum bum.
Dobra.
Ja z tobą chcę pójść.
Stonks.
Nie zniszczyć wierszyka.
Jakie są SCP? Oprócz komputerka.
939.
O!
939.
To bym miał przewalone, gdybym go spotkał. Miałby...
Chcesz zobaczyć? Chcesz zobaczyć, jak robię salto?
Ja go spotkałem.
No, dawaj.
To poczekaj, po to.
No, dawaj.
Patrz.
<laughs>
Dobra, jasne.
Ustaw się tutaj. Tutaj się ustaw.
Dobra, poczekaj, sobie chleję. Ach, tak. O, yeah.
SCP.
Wychlałem. Gdzie?
Tam.
A piesek!
Jest fajna zbrojownia. Chodźcie do niej. Chodźcie do zbrojowni.
Tam było SCP.
Trafiłem?
Bogaczy.
SCP tam jest.
Chodźcie do zbrojowni dla bogatych. Zbrojownia dla bogaczy, chodźcie.
I chujowe, że ty to
Chodźcie do zbrojowni dla bogatych.
Piesku.
Dla bogaczy, zapraszam.
O! Pomóż! Niedźwiadek! Dobra, ja umieram. Kurna, ale zrobiłem to. No Speed Challenge.
Granat.
Dobra.
Jak mi się uda, to
Czemu piesek tam na dole stałeś?
I to byłoby na tyle, żegnam się z wami Magia Gram.
chcę, żebyś ty to też wykonał.
Udało nam się zrobić one item, jaki one item challenge? No Speed Challenge. Tak jak powiedziałem, nominuję Plackomaniaka i Jakubaukę. Wątpię, że Jakubaukę zobaczy, ale to by było moje marzenie. Do usłyszenia, do zobaczenia w jutrzejszym filmie. Cześć, cześć!